To filmuj.
No uwaga.
O kurwa!
Pięknie, a przepływomierz? Jest, patrzcie. Czekaj, nakręcę.
No idzie, idzie, idzie.
Pięknie.
Zajebiste.
O kurde, patrzcie na to. Filtrowentylator.
Faktycznie wentylator. Jakie te kafeleczki?
Tu jest filtrowentylator. Wiesz co, ze względu na to, że jest tutaj woda, to lepiej bym go nie włączał, tak.
No.
Prądowo, można kolbą, jak chcecie. W jedną będziesz czuć luz, a w drugą... Nie, nie w tą, w drugą. Tu dwóch powinno kręcić.
O no, tam coś tam.
No kręć, będzie na filmie.
Słabo.
Aż tego na górze nie widać.
Ja filmuję.
To filmuj.
No uwaga.
O kurwa!
Pięknie, a przepływomierz? Jest, patrzcie. Czekaj, nakręcę.
No idzie, idzie, idzie.
Pięknie.
To idzie powietrze tutaj z góry.
Ty czekaj, ja właśnie sprawdzę. Tym, no.
Czy my tego powietrza nie wydmuchujemy?
Nie, nie, tylko w jedną stronę to chodzi.
No idzie ładnie.
Pokażcie, pokażcie, czy jest powietrze.
Jest przepływ powietrza.
O Jezu.
Jest, 100%.
I co, i tak siedziało dwóch kolesi?
No.
No jak, pokaż, jak to w ogóle chodzi.
No to spróbuj sam. Patrz, pomogę ci.
No chłopie, jakbyś miał wybrać tak kręcić, a nie oddychać, no to chyba, <laughs> no wiesz.
Czekaj, ja też zrobię zdjęcie.
Jest jakaś wybór, nie? Nie no wiesz, jak był prąd, no to tutaj se klikali ten guzik tutaj i to ruszało, nie? Ale przez to, że wrócimy w wodzie, to ja bym go lepiej nie klikał. Chociaż w sumie cała instalacja jest górą poprowadzona, ale ja bym tego nie robił, no. Bo tutaj masz zał i wtedy się silnik włączał, nie?
Patrzcie, jaka pieczęć fajna.
Widzę, ale jest założone.
Zobaczymy.
Faktycznie. Telekomunikacja Polska.
No bo by to utracony 38.
Nie.
Nie chodzi.
Nie włączaj, kurwa.
Nie! Poparzy nas, kurwa.
Kliknąłem.
Wystarczy jeden kawałek, kurwa, w wodzie.
Ale wodę chyba izolują, nie?
No w sumie tak, chyba że ktoś dziurę ma.
Nie ma kroków.
O kurwa. Zabieram. Patrz, na te telefony.
Ty, no to są te telefony. To są te, no, MB66, nie?
Pa.
Albo fajna torba I te, no. Czekaj, jak to się nazywało? Te. Wiecie, co to jest? To jest... Już nie pamiętam, jak to się nazywało.
To są te do promieniowania.
Patrzcie, a tutaj cały ten, cały kompletny pH.
Akumulator.
pH, bo no ja kupiłem taki, tylko że oni te probówki wyjmują, bo w nich są chyba jakieś trucizny czy coś. A tu jest cały kompletny, nie? Tu są takie małe filtrzyki.
To są do masek.
Tak, a tu jest też...
Akumulatory?
Weź tak popompuj, pokażemy. Bo tu się tak pompowało, to jeszcze jest do tego głowica, tylko nie wiem, czy ją...
Co to jest w ogóle?
To jest do pomiaru skażeń.
No i co to ma niby zrobić?
Patrz, tutaj zakładałeś, bo to jest głowica na to. Tylko już może... No nie wiem, czy... Tu jest za to głowica i to...
No właśnie, bo to musi być pod ciśnieniem.
No jest zepsute, ale tutaj zakładałeś głowicę, tutaj jest ta głowica, do tego wkładałeś tą probówkę i napompowywałeś tam powietrza i patrzałeś, jak to się zapali, nie?
Aha, i on sprawdzał.
A to co to? Patrz, jakie fajne. Coś elektrycznego.
To masz... Co tam pisze?
Ładowanie, oświetlenie. Co to jest?
Dobra, gibnijmy się tu.
Ty jak do jakiejś latarki czy coś.
Gibnijmy się tu.
Przymnijmy się?
Gibnijmy się. Ruszmy się, no bo kurwa
Czemu?
A tam są na górze, co tam jest?
przypał, to miejsce trochę.
Ty, tam są...
Torby.
Co?
Torby.
Tam są...
Torby, tylko torby.
A nie maski w nich?
Nie, nie, nie.
Nie. Ty jesteś taki... Ty, a co to jest? Jakiś impregnator? Patrz. Opatrunki?
No.
Ty otwórz to, tu się chyba dużo otworzy.
No patrunek zwykły. Ja i czasem...
Ty, co to jest? Patrz.
Nie, to masz...
Sposób uzyskania pakietu przeciwchemicznego.
To one ci sprawdzają, czy skażone jest. Tam w tym pakowaniu.
Patrz, jakie spoko to jest.
Kurwa. To był.
Krzesełka, takie... Takie krzesełka, no.
No powiem ci, że ta rokada.
A to są te zbiorniki na wodę.
A może jest w ogóle.
Ty jest w nich woda jeszcze? Tym nie ma chyba. Nie, bo to nie tu trzeba kręcić. Czekaj, to tutaj się kręci.
Ale masz tu pewnie odcięte jest, wiesz?
Nie, ale czy w tym jeszcze zostało trochę wody w zbiorniku?
Musisz od góry.
Kapisz, o co chodzi?
To musisz na poziomie wyżej. Zaraz uwaga, będzie stał.
To są pomieszczenia.
A tutaj co? Ty, patrzcie, WKO! I to chyba działające. Tak, działa.
Co to jest?
WKO, jak jest nadmiar ciśnienia, to to się otwiera, nie?
Coś tam otwieram.
I reguluje ciśnienie, to tutaj.
Aha.
No.
Czyli komora to była rozporowa? Nie.
Nie, jak jest tutaj za duże ciśnienie, to to się otwiera i upuszcza powietrze.
No i kible.
No, ale niestety się nie zachowały w ogóle. No, ktoś sobie wziął to sobie.
Dobra. Ta dowódca, nie? To główna.
To do łączności, nie?
Ej, tu jest wejście do bloku.
Nie, do biurowca nie idź, ale wiem, bo widziałem na zdjęciu. W biurowcu nie ma nikogo.
A.
Co tam masz? Bo tutaj musi być kablownia. Nie, to nie jest czujka, to jest lampka. Czujki inaczej wyglądają. Czujki są...
No to idź pierwszy.
Czujki w ogóle nie ma w piwnicy czujek. Tu jest do bloku? Tak, tu jest kablownia, patrzcie. Tak, tu jest kablownia.
O kurwa.
No.
Przynajmniej wody nie ma.
Kanały telefoniczne.
Zdjęcia robić.
Oświetlenie lewe, oświetlenie prawe. Tak, to jest cała kablownia, no. Kurde, nieziemsko to wygląda.
Ale to jest telefoniczne typowo.
Tak, bo to jest rokada, nie? Tu są centrale automatyczne, czekajcie.
Dobra, nie, nie.
Zostaw, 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 bomba.
Otwieram, no. Wiecie co, bo mam takie dziwne wrażenie, że to jest czynne.
A to jest ten.
Czujnik dymu.
Źródło.
Ty, mam takie dziwne wrażenie, że to jest czynne.
Dobra. Dobra, chodźcie.
No.
Słyszę wam, że woda to nie kupa. Pocieszcie się.